Witajcie na kanale Bankowe A B C. Zapraszamy na kolejny odcinek podcastu bloga. Dziś porozmawiamy o ciekawej propozycji od Velobanku, promocji Doceniam Velo. Polecam Velo.
Zgadza się. To promocja, która pozwala zarabiać na polecaniu konta, a także zyskać coś jako nowy klient.
Zatem od kiedy do kiedy trwa ta promocja?
Promocja ta trwa od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku do trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
A kto może wziąć w niej udział? Czy to tylko dla nowych klientów?
Absolutnie nie. W promocji mogą wziąć udział zarówno nowi, jak i obecni klienci Velobanku. Mamy więc dwie ścieżki, które omówimy.
Zacznijmy od nowych klientów. Kto jest uważany za nowego klienta w tej promocji?
Za nowego klienta uważa się osobę, która nie miała konta osobistego w Velobanku od trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do dnia przystąpienia do promocji. Dodatkowo, aby wziąć udział, trzeba mieć ukończone osiemnaście lat, pełną zdolność do czynności prawnych i nie być pracownikiem Velobanku ani placówki franczyzowej.
Rozumiem, a jakie warunki musi spełnić nowy klient, żeby w ogóle przystąpić do promocji i móc otrzymać nagrodę?
Aby przystąpić do promocji, nowy klient musi otworzyć indywidualne VeloKonto lub VeloKonto Premium, koniecznie z wykorzystaniem kodu polecenia, który otrzymał od obecnego klienta. Ważne jest także wyrażenie wymaganych zgód marketingowych oraz potwierdzenie, że otrzymało się regulamin promocji. Jeśli VeloKonto zostanie wycofane z oferty, należy otworzyć inne konto, które je zastąpi.
To są warunki przystąpienia. A co z warunkami, które trzeba spełnić, żeby nowy klient otrzymał nagrodę?
Aby otrzymać nagrodę, nowy klient musi spełnić kilka warunków. Po pierwsze, w każdym z trzech pierwszych pełnych miesięcy kalendarzowych po otwarciu konta należy zasilić swoje nowe VeloKonto jednorazowym wpływem w wysokości co najmniej dwóch tysięcy złotych. Ten wpływ musi pochodzić z rachunku w innym banku lub z konta firmowego prowadzonego przez VeloBank. Na przykład, jeśli konto założono w lipcu, przelewy po dwa tysiące złotych muszą być w sierpniu, wrześniu i październiku. Po drugie, w dniu odbioru nagrody VeloKonto musi być aktywne i nie może być w okresie wypowiedzenia. Konto musi pozostać indywidualne i nie może być zmienione na wspólne. Po trzecie, należy utrzymać zgody marketingowe i nie zgłaszać sprzeciwu na przetwarzanie danych osobowych od dnia przystąpienia do promocji do dnia przekazania nagrody.
Dziękuję za to wyjaśnienie. Przejdźmy teraz do obecnych klientów. Kto jest uznawany za obecnego klienta?
Obecnym klientem jest osoba, która ma w Velobanku dowolne konto osobiste. Podobnie jak w przypadku nowych klientów należy mieć ukończone osiemnaście lat, pełną zdolność do czynności prawnych, być polskim rezydentem i nie być pracownikiem Velobanku ani placówki franczyzowej. Obecny klient musi posiadać indywidualne konto osobiste.
Jak obecny klient może przystąpić do promocji?
Do promocji można przystąpić w placówce banku, placówce franczyzowej, na infolinii, a także w bankowości internetowej lub bankowości mobilnej. Aby przystąpić, trzeba wyrazić wymagane zgody marketingowe, jeśli jeszcze ich nie wyraziłeś, a także potwierdzić, że otrzymało się regulamin promocji. Kluczowym krokiem jest wskazanie konta osobistego, na które chce się otrzymać nagrodę. Wtedy bank wygeneruje kod polecenia, co będzie potwierdzeniem przystąpienia.
Skąd obecny klient otrzyma ten kod polecenia?
Kod polecenia zostanie wysłany na podany adres e-mail lub numer telefonu komórkowego. Zawsze znajdzie się go też w bankowości elektronicznej, w bankowości internetowej w menu Usługi, Program poleceń, a w bankowości mobilnej w menu Program poleceń. Ten kod polecenia jest ważny do trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
A kiedy obecny klient otrzyma nagrodę i jakie warunki musi spełnić polecony nowy klient, żeby obecny klient otrzymał wynagrodzenie?
Obecny klient otrzyma nagrodę, jeśli nowy klient, któremu przekazał kod polecenia, spełni wszystkie warunki promocji. Ponadto w trakcie trwania promocji i do dnia odbioru nagrody obecny klient nie może zmienić swojego konta osobistego, zaznaczonego do wypłaty nagrody, z indywidualnego na wspólne. W dniu wypłaty nagrody konto osobiste obecnego klienta musi być aktywne, a umowa nie może być w okresie wypowiedzenia. Należy również utrzymać zgody marketingowe i nie zgłaszać sprzeciwu na przetwarzanie danych osobowych od dnia przystąpienia do promocji do dnia przekazania nagrody.
Przejdźmy do najważniejszej. Jakie są kwoty nagród?
Dla nowego klienta nagroda wynosi pięćdziesiąt złotych. Ta nagroda uzyskana w związku ze sprzedażą premiową jest zwolniona z podatku dochodowego od osób fizycznych.
A co z nagrodą dla obecnego klienta, tego, który poleca?
Dla obecnego klienta nagroda wynosi sto złotych za każdą osobę, która otworzy VeloKonto z jego polecenia i spełni warunki promocji. Bank informuje, że nagroda brutto dla obecnego klienta wynosi sto dwadzieścia trzy złote. VeloBank ma obowiązek pobrać zryczałtowany podatek dochodowy w wysokości dwudziestu trzech złotych i odprowadzić go do właściwego urzędu skarbowego. Dlatego na konto osobiste obecnego klienta VeloBank przekaże równe sto złotych i klient nie musi nic dodatkowo robić ani rozliczać się z urzędem skarbowym.
To bardzo korzystne. Czy można polecać konto wielu osobom?
Tak, jako obecny klient można przystąpić do promocji tylko raz, ale możesz otrzymać po jednej nagrodzie za każdego poleconego nowego klienta, który spełni warunki promocji.
Na przykład jeśli przekażesz kod polecenia pięciu nowym klientom i każdy z nich spełni warunki promocji, otrzymasz w sumie pięćset złotych. Ważne jest, że nagroda należy zarówno nowemu, jak i obecnemu klientowi, jeśli nowy klient spełni warunki.
Kiedy nagrody są wypłacane?
Nagrody są wypłacane zarówno nowemu, jak i obecnemu klientowi do końca miesiąca następującego po spełnieniu warunków promocji przez nowego klienta. Na przykład, jeśli nowy klient założy VeloKonto z kodem polecenia w lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku i spełni warunki w sierpniu, wrześniu i październiku dwa tysiące dwudziestego piątego roku, to nagrodę otrzymają do końca listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Warto też wiedzieć, że można odstąpić od promocji w dowolnym momencie, ale wtedy nie otrzyma się nagrody.
To kompleksowe informacje. Dziękujemy za wysłuchanie podcastu. Zapraszamy na bloga Bankowe A B C, gdzie znajdziecie więcej informacji na temat promocji, link w opisie filmu. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.